Refleksja na dzień dobry. Przywołaj w myślach osoby, z którymi łączy Ciebie bliska relacja. Pomyśl o kimś, z kim spędzisz dzisiaj czas. I postanów być bardziej klarowną, współczującą, słuchającą oraz mniej impulsywną wersją samej siebie. Liczba spotkań, które masz przed sobą, jest ograniczona, a tak naprawdę nie wiesz, ile ich jeszcze pozostało. Każde z nich jest cenne, dlatego już teraz warto podjąć decyzję, by podchodzić do nich z większą uwagą i troską. Nie traktuj nikogo ani niczego jako oczywistość. Naprawdę pragniesz, by ci ludzie byli szczęśliwi. Naprawdę chcesz, by zrozumieli, jak bardzo są dla ciebie ważni. To właśnie z nimi dzielisz swoje życie. To jedyne wspólne życie, jakie dane jest wam przeżyć. Dlatego już teraz postanów, że nie zmarnujesz tej okazji. Dziękuję jak zawsze za Twoją uwagę i do zobaczenia. Pa!